Kolejny raz wracamy wspólnie z Anią po odwiezieniu naszej pociechy, a mojej córki, też Ani, do jej matki po weekendzie. To tak naprawdę należy się zastanowić i rozważać zagadnienie tematu trudnych emocji. Trudne emocje, które tak naprawdę nie wiem, pewnie bardziej przeżywa to córka niż ja czy Ania. Od wielu lat każdy powrót do matki kończy się dla córki ciężkim przeżyciem, wcześniej płaczem, agonią, teraz obrazą, jakimś fochem, zamknięciem w sobie, pretensjami. Jest zbyt mała, żeby zrozumieć, dlaczego tak jest, chociaż tłumaczy się racjonalnie, że mieszka z mamą, przyjeżdża na weekend. Staramy się zapewnić jej najlepsze, godziwe warunki i naprawdę beztroski czas dzieciństwa, bez przepytywania, bez wypytywania, bez domniemania, doszukiwania się jakichś wad, jakichś niedoskonałości, czego wiem, co robi jej matka. Każdy raz powrotu boi się, bo pewnie czeka ją dokładnie to samo, co czekało poprzednią, starszą jej córkę. Każdy powrót od ojca kończył się w toalecie. Pierwsze kroki, które były, to były do toalety. Słyszałem tylko komentarze, że znowu coś zeżarła u ojca. Nie, prawda była taka, że dziecko ze strachu przed tym, że matka będzie znowu wypytywać, przesłuchiwać, co robiło, gdzie było, z kim było, jak robiło, co oddychało, co jadło, co srało. Po prostu dziecko w strachu dostawało wymiotów, dostawało sraczki. Tak, byłem w tym, byłem przez wiele lat i wiem, że ta córka starsza przeżywała to, co teraz jest serwowane mojej córce. Bardzo ją za to przepraszam, ale nie mam na to wpływu. Jedynie na co mogę mieć wpływ, to tylko na to, w jaki sposób zapewniać jej dobry czas, miły, beztroski, opiekuńczy, pełny, wypełniony miłością, rodziną, dzięki Annie i jej wspaniałym dzieciom, gdzie tworzą niesamowitą atmosferę domową, rodzinną, czego nie ma moja córka, tego mieszkając z matką sama, która jedyny czas, który potrafi poświęcić, to na skupianiu się, żeby niszczyć moje życie, niszczyć dziecka życie, wyciągać rękę po nie swoje, zajmować się swoim frajerem. Tak, tak frajerem, ponieważ opowiem wam później o tym, kim ten człowiek jest i co zrobił w moim życiu i w mojej córce życiu.
Wracamy, ale weekend był.
Powiedz, ile my jedziemy?
Ile jedziemy? <laughs> Jedziemy tak naprawdę 6 godzin drogi mamy w jedną i w drugą stronę.
6 godzin drogi.
Z przystankiem jest 7, żeby dziecko odpoczęło, coś zjadło po drodze. Jeden pięciominutowy jakiś, że tak powiem, uskok, tak? Jesteśmy 5 po siódmej czy 10 po siódmej. Zaczyna się atak, lawina SMS-ów, lawina telefonów, oddaj moje dziecko zgodnie z wyrokiem, masz do 19 czas, ma być w domu. Tak, to jest matka, która ma w tej chwili ograniczoną władzę rodzicielską, przez to, że przez wiele lat robiła wszystko, żeby zniszczyć życie dziecka i rozerwać nasze więzi.